Cześć, witam Was w kolejnym odcinku. Dzisiaj przedstawię Wam, jak rozebrać, jak oddzielić tutaj tą część. To jest od hamulców, tak jeżeli dobrze pamiętam, w sensie od kół, to jest z koła. Tutaj jest taka, nie wiem jak to, tekturowa, czy nie, tekturowa to nie, taka dziwna powłoka, którą trzeba oddzielić od aluminium. Do tego będzie nam potrzebny przecinek i młotek. Trochę przesunę kamerę. O, tylko żebyście widzieli. No i wystarczy ten element wkręcić w imadło, dobrze zacisnąć, końcówką zrobić kilka cięć i wtedy rozdzielać. O, jak widzieliście, właśnie tutaj zeszło. O, to jest coś takiego. Nie wiem, czy to jest tektura, to jest jakaś guma połączona z jakimiś paskami stalowymi, czy coś takiego. Bądź co bądź mocne tworzywo. No i co? I zostało już tylko tutaj rozwalić całą tą dalszą część. O, proszę, jak schodzi. No i chwila roboty i mamy element gotowy. On już jest tutaj całkiem, jest trochę w tawocie, jeżeli będziecie tutaj widzieli, to jest w tawocie. Odcinek z tawotowania albo konserwacji treszczotek też będzie kiedyś na kanale, bo nie wiem, czy wiecie, ale treszczotki po prostu się psują, kiedy nie są natawotowane, czyli posmarowane takim smarem. Tawot to smar do różnych łożysk, w sensie do łożysk, no. Żeby tam wszystko się kręciło i nie szorowało, nie nagrzewało się. I to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Do zobaczenia w następnym. Cześć.